Strofy o późnym lecie, Julian Tuwim. Zobacz, ile jesieni, pełno jak w cebrze wina, a to dopiero początek, dopiero się zaczyna. Nazłociło się liści, że koszami wynosić, a trawa jaka bujna, aż się prosi, by kosić. Lato w butelki rozlane, na półkach słodem się burzy. Zaraz korki wysadzi i już nie wytrzyma dłużej. Słońce głęboko weszło w wodę, we mnie i w ziemię. Wiatr nam oczy przymyka, ciepłem przejęty drzemię. Wiersze sam wymyśliłem, nie wiem, czy ci pomogą. Powoli je piszę, powoli, z miłością, żalem, trwogą. I ty, mój czytelniku, powoli, powoli czytaj. Wielkie lato umiera i wielka jesień wita.